Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na briefingu prasowym wiceministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych, pana Pawła Wdówika. Panie ministrze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu. To jest spotkanie ważne, ponieważ dzisiaj ogłaszamy kolejny krok, który jest elementem całościowej, wieloetapowej polityki naszego rządu wobec obywateli z niepełnosprawnością i ich rodzin. Podkreślam rodziny, bo to, o czym będziemy mówić dzisiaj, zwłaszcza dotyczy osób najbliższych, zwanych potocznie opiekunami. Celowo omijam to określenie opiekunów, żeby naprawdę nie sprowadzać też osób niepełnosprawnych do roli tylko osób zależnych, niesamodzielnych i niezdolnych także do podejmowania decyzji. Rzeczywiście mówimy tutaj o, o tej grupie osób, które potrzebują największego wsparcia, które są osobami y, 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 czasem nazywanymi osobami niesamodzielnymi, czasem nawet pojawiają się takie pomysły, żeby nazwać te osoby grupą zero, na co ja osobiście nie mam absolutnie zgody, y, ponieważ być może ze względu na fakt, że sam jestem osobą niepełnosprawną, traktowanie osób z niepełnosprawnością w takich kategoriach nie mieści się w moim przekonaniu ani w kategoriach zwykłych ludzkich zachowań, ani nie jest zgodne z Konwencją o prawach osób niepełnosprawnych, dlatego nie będziemy mówić ani o niesamodzielności, ani o grupie zero. Będziemy mówić o osobach najbardziej potrzebujących wsparcia, osobach o najwyższej potrzebie wsparcia i najbardziej zależnych od pomocy zewnętrznej. Jak Państwo wiedzą, Fundusz Solidarnościowy, założony już prawie dwa lata temu, jest to idea, która ma wesprzeć finansowo działania podejmowane w celu właśnie upodmiotowienia i przywrócenia należnej godności tej grupie, która przez tyle, nie waham się użyć tego określenia, dziesiątków lat była marginalizowana, sprowadzana tylko do roli świadczeniobiorców.
My, uruchamiając ten fundusz, podkreślamy dwie rzeczy. Po pierwsze, jak duże są potrzeby w celu wyrównania szans osób z niepełnosprawnością, ale też podkreślamy potrzebę społecznej solidarności, czyli zaangażowania wszystkich obywateli w trosce o tych, którzy są najbardziej potrzebujący takiego właśnie wsparcia po to, by mogli godnie żyć. W tym sensie dyskusje na temat tego, że jak my możemy przekierowywać środki z Funduszu Pracy do Funduszu Solidarnościowego, uważam za moralnie niezasadne, ponieważ istnieje, myślę, w tej koncepcji, na której się opieramy, solidaryzmu społecznego, ta odpowiedzialność i w jakiś sposób należy ją rozwiązać. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz to, to są szczegóły dotyczące programów. My, jak Państwo wiedzą, w programach resortowych uruchomiliśmy już w roku dwa tysiące dziewiętnastym najbardziej oczekiwane przez osoby niepełnosprawne programy, czyli program Asystent Osobisty i program Opieka Wytchnieniowa. To są zwłaszcza obszary, o których mówili także uczestnicy protestów i reagując na te potrzeby, te programy zostały stworzone. Przy czym w podstawowej wersji skierowaliśmy je do samorządów. Opieka wytchnieniowa, bo to jest temat dzisiejszego dnia. W roku dwa tysiące dziewiętnastym przewidzieliśmy na ten program sto dziesięć milionów złotych, z czego samorządy złożyły wnioski o dwadzieścia trzy miliony złotych. W zeszłym roku trzysta dwadzieścia dziewięć samorządów przystąpiło do tego programu. Przy czym czy to jest mało, czy to jest dużo, to niech świadczy fakt, że samych gmin mamy dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem w kraju, plus jeszcze trzysta osiemdziesiąt powiatów. To nie był program obligatoryjny. I to, że tylko niewielka część samorządów przystąpiła, do, do tego programu, już dla wielu obywateli z niepełnosprawnością był, był, było to sygnał, sygnałem szalenie niepokojącym, bo o, osoby, które mieszkają na terenach, gdzie gmina czy powiat nie przystąpiła do programu, z takiej pomocy nie mogły skorzystać. Więc tak jak powiedziałem, przewidzieliśmy sto dziesięć milionów złotych, z, z czego samorządy zawnioskowały o dwadzieścia trzy. Dlaczego ja o tym mówię? Bo nawet na ostatniej konferencji prasowej w Sejmie pani poseł Hartwich atakowała nas za to, że zmniejszyliśmy środki z Funduszu Solidarnościowego na opiekę wytchnieniową w roku dwa tysiące dwudziestym. Tak, zmniejszyliśmy. To była moja decyzja, żeby tę kwotę ze stu dziesięciu milionów zmniejszyć na osiemdziesiąt ze względu na prognozowane zapotrzebowanie samorządów. I rzeczywiście się nie pomyliłem, bo ponieważ w tym roku z przygotowanych dla samorządów osiemdziesięciu milionów wnioski złożono na dwadzieścia osiem milionów złotych, co oznacza, że znowu nam ponad pięćdziesiąt milionów zostało niewykorzystanych. Ta liczba samorządów skoczyła trochę w górę, trzysta pięćdziesiąt dziewięć samorządów zawnioskowało, ale to ciągle nie jest wynik, o który nam chodzi. Stąd uruchomiliśmy dwa równoległe programy adresowane do organizacji pozarządowych. trzydziestego pierwszego sierpnia skończyliśmy zbieranie wniosków w programie Asystent Osobisty, który jest programem równoległym do programu samorządowego. Ten adresowany do organizacji pozarządowych cieszył się ogromną popularnością. Liczymy jeszcze te kwoty, o które organizacje pozarządowe zawnioskowały. A dziś mam przyjemność, zaszczyt i radość ogłosić program Opieka Wytchnieniowa dla organizacji pozarządowych. Jego celem jest zapewnienie dostępu do tej usługi tym, którzy nie, by, nie, nie będą w stanie z niej skorzystać, na przykład dlatego, że ich samorządy nie przystąpiły do programu. Oczywiście to nie zapełni całej luki i to nie jest rozwiązanie systemowe. My mamy tego świadomość. To jest pewien pilotaż.
W tym roku przygotowujemy, przewidzieliśmy na realizację dla organizacji pozarządowych trzydzieści milionów złotych, w przyszłym roku pięćdziesiąt. Oczywiście równolegle będą toczyć się programy samorządowe, więc mam nadzieję, że w sumie to będzie znacząca poprawa, jeśli chodzi o dostęp do usług opieki wytchnieniowej dla tych, którzy jej potrzebują. Przypomnę, że opieka wytchnieniowa to jest takie rozwiązanie, z którego korzystają właśnie najbliżsi osób z niepełnosprawnością, którzy na co dzień sprawują te funkcje pomocowe, opiekuńcze i którzy swoje życie często bardzo podporządkowali w całości swojej bliskiej osobie z niepełnosprawnością. Dzięki tej opiece wytchnieniowej mają szansę na dwieście czterdzieści godzin, w których mogą skorzystać z profesjonalnego opiekuna, który przyjdzie do domu i zajmie się osobą niepełnosprawną po to, żeby mogli odpocząć, wyjść, lub też mogą skorzystać z czternastu dni pobytu całodobowego, po to na przykład, żeby wyjechać i odpocząć, żeby też mieć w, w czasy. Tu oczywiście są tacy śmiałkowie, którzy mówią, jak możesz odpoczywać od swojego dziecka. O, to tym, którzy mają takie refleksje, życzę, żeby przyszli na jeden dzień zastąpić takiego rodzica, a potem żeby wygłaszali swoje komentarze. Tak więc trzydzieści milionów w tym roku, pięćdziesiąt w roku przyszłym i docelowo pracujemy nad systemem, żeby rozwiązanie dotyczące opieki wytchnieniowej oraz asystenta osobistego stało się rozwiązaniem ustawowym. Myślę, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest pewnik, że to już będzie w ustawie. Będziemy dokładać wszelkich starań, żeby już w dwa tysiące dwudziestym drugim nie był to pilotaż, żeby to było zadanie, które przekażemy samorządom wraz ze środkami na jego realizację w postaci jakiegoś algorytmowego, jakiejś algorytmowej kwoty, tak jak to się dzieje, czy to w przypadku turnusów rehabilitacyjnych, czy też jak to się dzieje na przykład w przypadku subwencji oświatowej. To tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Tutaj, tak? Dzień dobry. Elżbieta Łukowska, Polskie Radio I R. Chciałam zapytać, jak w praktyce będzie wyglądała ta opieka wytchnieniowa w tych samorządach, które się nie zgłosiły o środki na tę opiekę. Jak to będzie wyglądało? W jaki sposób te osoby będą mogły dotrzeć do takich opiekunów?
Tak jak powiedziałem, To, co dzisiaj się wydarza, czyli ogłoszenie konkursu dla organizacji pozarządowych, jest właśnie próbą rozwiązania tego problemu, to znaczy z nadzieją, że w tych obszarach znajdą się organizacje pozarządowe, które przystąpią do programu. Możemy tylko podpowiadać osobom potrzebującym takiej opieki, żeby do trzydziestego września o to zadbały, żeby dały sygnał organizacjom ze swojego terenu, że taka możliwość istnieje. Ponieważ jeżeli samorząd nie przystąpił i nie pojawi się żadna organizacja, to, to wydarza się ten najbardziej niekorzystny scenariusz, że taka osoba po prostu nie ma dostępu do żadnej usługi. Wiemy, że to się może zdarzyć i myślę o tym z bólem, ale na dzisiaj to jest wszystko, co mogliśmy zrobić, to znaczy uruchomić alternatywną ścieżkę w postaci zaproszenia organizacji pozarządowych do zajęcia się tematem.
Dziękuję.
Mateusz Różański, Integracja. Ja bym chciał zapytać, jakie konkretnie grupy opiekunów będą mogły skorzystać z tej opieki wytchnieniowej i jak ona będzie wyglądała w praktyce? Czy są jeszcze jakieś wytyczne dla organizacji pozarządowych? Jak to będzie wyglądało od takiej strony codziennej?
Dokładnie te same grupy, które my, my ten program budowaliśmy na zasadzie pełnej równoległości, tak żeby nie stwarzać też takiego poczucia, że dajemy jakieś preferencje dla organizacji pozarządowych na przykład. Więc y, zasadniczo y, program jest taki sam, tyle że beneficjentem nie jest samorząd, tylko y, organizacja pozarządowa. To znaczy beneficjentem docelowym to ma być osoba niepełnosprawna i jej rodzina, czyli opiekun, który taką opiekę sprawuje. Mamy trzy moduły w tym programie. Jeden moduł to jest te dwieście czterdzieści godzin pobytu dziennego, gdzie opiekun przychodzi do domu osoby niepełnosprawnej i się nią zajmuje, lub też ta osoba przemieszcza się do jakiegoś ośrodka, który taką opiekę dzienną może sprawować. Drugi moduł to jest czternaście dni pobytu całodobowego. Te moduły się nie wykluczają. I trzeci moduł to są szkolenia oraz usługi psychologiczne, bardzo często kluczowe dla dobrostanu, jeśli mogę tak powiedzieć, czy dobrego funkcjonowania osoby sprawującej opiekę, świadczącej pomoc osobie niepełnosprawnej na co dzień. Z takich usług psychologicznych, z doradztwa profesjonalnego, na przykład doradztwa dietetyka co do sposobu żywienia osoby niepełnosprawnej i tak dalej, będzie można też skorzystać. To już wiemy z tego programu samorządowego, że te osoby, które korzystały z programu, także bardzo chętnie korzystały z, z tego wsparcia. Mamy nadzieję, że to jest coś, co i w przypadku organizacji pozarządowych spotka się z zainteresowaniem, przy czym wprowadziliśmy taką regulację, że nie można korzystać tylko z modułu szkoleniowego, to znaczy organizacja może wprowadzić moduł szkoleniowy i może o niego wnioskować, o ile wnioskuje także o te pierwsze dwa, które są istotą tego programu, czyli pomoc na godziny albo pomoc całodobowa.
To ja zadam w takim razie pytanie, czy zdarzało się, że w poprzednim pro-, programie dla samorządów, że samorządy korzystały tylko i wyłącznie z tego modułu szkoleniowego?
Nie, nie, nie. Tak się, tak się nie zdarzało, ale też chcieliśmy uniknąć takiej sytuacji. Wiemy, że są, tak, są takie organizacje, które są wyspecjalizowane w szkoleniach i mogłyby, nawet niekoniecznie specjalizując się w pomocy osobom niepełnosprawnym, chcieć z tego modułu korzystać i oferować być może skądinąd profesjonalne szkolenia, ale tutaj chcemy jednak uniknąć taki, takiego obrotu sprawy i adresujemy te, jednak tę pomoc do organizacji, które specjalizują się we wsparciu osób z niepełnosprawnością.
Dziękuję.
Agnieszka Paprocka-Waszkiewicz, serwis informacyjny Telewizji Trwam. Chciałam zapytać, ile w tej chwili jest bezrobotnych sprawnych, a ile bezrobotnych niepełnosprawnych, kogo bardziej dotknęła sytuacja covidowa?
Ja bym powiedział tak, jeśli chodzi o liczbę osób, a najpierw zrobię zastrzeżenie, że powiem, co wiem i proszę mnie bardzo nie dociskać, bo to nie jest zupełnie działka, za którą ja odpowiadam, kwestie dotyczące bezrobocia i tak dalej. My mamy bezrobocie w tej chwili na poziomie mniej więcej sześciu procent. Tam jest milion, zdaje się, dwa ty-, milion dwadzieścia dziewięć tysięcy osób bezrobotnych w sierpniu.
w skali całego kraju. Jeśli chodzi o osoby z niepełnosprawnością, tu sytuacja jest, że tak powiem, jeśli policzona, to mi nieznana. My wiemy, że ta sytuacja jest w tym sensie znacznie trudniejsza, że osoby z niepełnosprawnością no, doświadczają ograniczeń na przykład związanych z rygorem sanitarnym funkcjonowania w warsztatach terapii zajęciowej czy w zakładach aktywności zawodowej, ale stąd też podejmujemy działania wspierające, tak żeby tę grupę osób możliwie objąć wsparciem. Natomiast poza tym no, prowadzimy działania, które mają na celu długofalowo zmienić sytuację osób z niepełnosprawnością na rynku pracy. My jesteśmy w tej chwili no, jednak w ogonie unijnym jako kraj i mimo że mamy wzrost osób aktywnych zawodowo, bo, bo prawie dwadzieścia dziewięć procent osób z niepełnosprawnością jest osobami aktywnymi zawodowo, to to jednak jest ciągle, no nawet w porównaniu do Niemiec, które nie są liderem, ale mają trzydzieści pięć procent, to jednak jest kilka procent mniej, a w porównaniu do takich krajów, no, które przodują na tej liście, jak Szwajcaria, co prawda nie jest to Unia, ale wszystko jedno, to znaczy, że tak czy owak się da, gdzie mamy sześćdziesiąt osiem procent osób z niepełnosprawnością aktywnych zawodowo, to mamy przed sobą dużo do zrobienia i mamy tego świadomość. Wiemy, że ten obszar rynku pracy i rozwiązań na rynku pracy domaga się zmian, że system, który mamy wdrożony na początku lat dziewięćdziesiątych jest już systemem nieadekwatnym do dzisiejszej sytuacji, często generującym różnego rozwiązaniu, różnego rodzaju zjawiska, najdelikatniej mówiąc, niepożądane. Więc to jest jeden z celów na tą kadencję, żeby zdecydowanie zmienić, poprawić sytuację osób z niepełnosprawnością na rynku pracy, przekierowując wsparcie bezpośrednio do tych osób, nie zaś, tak jak to było do tej pory, tylko i wyłącznie do pracodawców.
Dziękujemy bardzo. Skoro nie ma więcej pytań, kończymy briefing prasowy. Dziękuję panu ministrowi, dziękuję państwu za udział.